Czasami jedno spojrzenie, jedna postawa, nawet jedna cisza pozostawia niezatarty ślad na osobie, która siedzi naprzeciwko. Aby zrobić różnicę już na pierwszy rzut oka, liczy się coś więcej niż tylko wygląd. To gra, w którą gra się umysłem. Umiejętność wyróżniania się w tłumie bez krzyczenia, umiejętność wzbudzania ciekawości bez mówienia, to jest istota sprawy. W tym filmie opowiem Ci o pięciu skutecznych taktykach psychologicznych, które zmienią grę. W świecie, w którym na zewnątrz wszyscy siedzą cicho, a w środku rozpętuje się piekło, twoja wewnętrzna cisza będzie twoją najpotężniejszą bronią. Jeśli chcesz zostać zauważony, pozostawić po sobie ślad i wywrzeć silne wrażenie w każdym otoczeniu, w którym się znajdziesz, polecam obejrzeć ten film do końca. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby nie przegapić więcej. Ponieważ będzie to pierwszy krok do odbudowy samego siebie. Rozdział jeden. Cisza umysłu. Na pierwszym spotkaniu wszyscy mówią. Niektórzy za pomocą słów, niektórzy za pomocą mowy ciała, niektórzy po prostu poprzez swoją obecność. Ale prawdziwy wpływ wywiera ten, kto potrafi dotrzeć do umysłu, nawet nie mówiąc. Ponieważ cisza umysłu jest jednym z najskuteczniejszych sposobów, aby wyróżnić się spośród przeciętności i zwrócić na siebie uwagę. Nawet jeśli ludzie cię nie znają, zauważą cię ze względu na spokojną energię, która od ciebie emanuje. Gdy twoje oczy są spokojne, ramiona wyprostowane, a umysł spokojny, twoja obecność jest wyczuwalna jeszcze przed wejściem do pokoju. Cisza umysłu nie jest słabością, wręcz przeciwnie, jest to najczystsza forma wewnętrznej mocy. Gdy ktoś jest napięty, pospieszny lub przyjmuje postawę obronną, sam twój oddech wzbudza ciekawość. Bo w ciszy kryje się tajemnica. Ludzie chcą rozwiązać tę zagadkę. W tym momencie już zadomowiłeś się w ich umysłach. Trudno zmienić pierwsze wrażenie, ale to od ciebie zależy, jak je pokierujesz. Spojrzenie, które nie mówi, ale sprawia, że czujesz, gdy wasze oczy się spotykają. Słowa nie są potrzebne. Bądź cichy, ale silny. Ponieważ ten, kto przyciąga najwięcej uwagi, to ten, kto najmniej mówi. Rozdział dwa. Sztuka tworzenia wrażenia za pomocą wyglądu. Oczy szepczą to, czego słowa nie potrafią wyrazić. Spojrzenie mówi drugiej osobie, zauważyłem cię lub musisz zwrócić na mnie uwagę. Jednym z najskuteczniejszych sposobów, aby zrobić wrażenie już na pierwszy rzut oka, jest umiejętność nawiązywania kontaktu wzrokowego. Ale nie chodzi tylko o wygląd. Rozmawianie oczami, wywoływanie uczuć u innych, wpływanie na nich to jest sztuka. Ludzie szukają inteligencji i świadomości tego, co kryje się za wyglądem.
Krótkie, ale głębokie spojrzenie przekazuje drugiej osobie wiadomość: jestem tu i jestem świadomy. Nie za długie, nie za krótkie. W sam raz. Ani nalot, ani ucieczka. W idealnej równowadze. Twoje oczy są odbiciem twojego umysłu. Jeśli masz wewnętrzny spokój, twoje spojrzenie będzie budzić zaufanie. Jeśli masz w sobie jakiś cel, twój wzrok będzie skupiony. A jeśli jest w tobie determinacja, twoje spojrzenie niesie ciche potwierdzenie. Nie potrzebujesz słów, żeby zaimponować drugiej osobie już w pierwszych sekundach. Wystarczy uważne, świadome i głębokie spojrzenie, aby zaczęli się zastanawiać, kim jesteś. Ludzie nie pamiętają, co powiedziałeś, ale pamiętają, jak sprawiłeś, że się poczuli. A czasami spojrzenie pozostaje w pamięci na całe życie. Rozdział trzy. Nie okazuj swoich emocji. Największym sekretem ludzi, którzy od pierwszego wejrzenia robią różnicę, nie jest to, co mówią, ale to, czego nie pokazują. Ponieważ prawdziwa siła polega na umiejętności panowania nad swoimi emocjami. Druga osoba może być zła, zaniepokojona, a nawet chcieć cię sprawdzić. Ale dopóki nie pozwolisz, aby burza w tobie wybuchła, zawsze będziesz mieć kontrolę nad grą. Wiele osób jest przytłoczonych emocjami już w pierwszych sekundach po poznaniu kogoś. Są podekscytowani, zdenerwowani, ich ton głosu się zmienia, ich ciało staje się napięte. Ale jeśli nie odzwierciedlasz ich uczuć, trudno im będzie zrozumieć, co myślisz. To czyni cię tajemniczym i potężnym. Twój spokój ma również wpływ na wewnętrzny świat drugiej osoby. Osoba, która z tobą rozmawia, zaczyna wyczuwać twoją energię, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Pamiętaj, nie mówię, żebyś tłumił swoje emocje. Po prostu nimi zarządzaj. W razie potrzeby weź oddech, zrób krótką przerwę i utrzymuj kontakt wzrokowy. Uśmiechaj się, ale nie przesadzaj. Nawet jeśli czujesz podekscytowanie, obróć to na swoją korzyść. Ponieważ ktoś, kto potrafi kontrolować swoje emocje, budzi zaufanie. A zaufanie jest najważniejszym pierwszym wrażeniem. Jeśli chcesz wywrzeć wrażenie, które będzie niewidoczne, ale głęboko odczuwalne, oto pierwszy krok: zachowaj spokój, zachowaj zimną krew i zachowaj kontrolę. Rozdział cztery. Tworzenie własnej mistycznej przestrzeni. Jeśli chcesz wzbudzić ciekawość od pierwszego wejrzenia, nie powinieneś zdradzać wszystkiego. Ponieważ tajemnica jest jedną z emocji, które najbardziej zaprzątają ludzki umysł. Kiedy wszyscy mówią ci wszystko, jeśli nie jest jasne, co myślisz, co czujesz, dlaczego tam jesteś, wtedy przyciągasz uwagę.
Ludzie chcą cię rozgryźć, zgadywać na twój temat i wymyślać historie na twój temat. A te historie sprawiają, że warto o tobie mówić. S T W zamknięte R Z własną mistyczną przestrzeń, dzieje się to za pośrednictwem ciszy, postawy ciała i dobranych słów. Zamiast tracić czas na zbędne szczegóły, mów konkretnie i treściwie. Udzielaj krótkich, ale inteligentnych odpowiedzi na pytania. Nie okazuj zbyt otwartego wyrazu twarzy, ale też nie zamykaj go. Niech pozostanie pośrodku, w miejscu, które budzi wątpliwości. Ponieważ ludzie uzależniają się od niepewności i szybko chłoną to, co oczywiste. Jeśli chcesz się wyróżnić, nie daj się łatwo rozgryźć. Każdy krok, każde spojrzenie, każda cisza muszą mieć znaczenie. Im bliżej ktoś jest ciebie, tym bardziej powinien czuć się od ciebie oddalony. Wtedy o tobie zapamiętają. Bycie osobą interesującą jest cenniejsze niż bycie osobą znaną. I pamiętaj, że gdzie jest tajemnica, tam jest siła. Rozdział pięć. Kontrola czasu i mikroekspresji. Ludzie nie pamiętają, co powiedzieli, pamiętają, jak to powiedzieli. Ale co ważniejsze, kiedy to powiedziałeś? Czas jest najbardziej niewidoczną, a jednocześnie najpotężniejszą bronią w pierwszym wrażeniu. Jeśli powiesz właściwe zdanie w niewłaściwym czasie, będziesz nieskuteczny. Ale spojrzenie na moment, w którym należy zachować milczenie, uśmiech w najbardziej nieoczekiwanym momencie, to właśnie wtedy zostaniesz zapamiętany. Mikroekspresje wysyłają wiadomości do drugiej osoby, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Lekkie uniesienie brwi, delikatny loczek w kąciku ust, skupienie wzroku. Kiedy potrafisz nad tym zapanować, możesz szepnąć drugiej osobie, co myślisz, nawet jeśli nic nie mówisz. A podświadomość natychmiast odbiera te sygnały. Pauza, westchnienie, szybkie spojrzenie na pierwsze spotkanie i ponowne nawiązanie do niego, wszystkie te czynności, jeśli są wykonywane pod kontrolą, oddzielą cię od przeciętności. Druga strona dostosowuje się do twojego rytmu. Podczas gdy oni mówią szybko, ty jesteś powolny i stały, twój lekki i miarowy uśmiech, gdy oni się uśmiechają, tworzy niewidzialną równowagę między wami. Nie musisz krzyczeć głośno, żeby zostawić swój ślad. Jeśli trafisz w odpowiedni moment, twoje mikroekspresje są na właściwym poziomie i potrafisz kontrolować swoją energię, zostaniesz zauważony jeszcze przed wejściem do pokoju. Bycie zauważonym nie polega tylko na byciu widzianym. Jeśli chcesz naprawdę wyróżnić się w tłumie, pozwól, aby twoje milczenie mówiło więcej niż twój głos, twoja postawa więcej niż twoje słowa, twoje wyczucie czasu więcej niż twoja prędkość. Pięć broni psychologicznych, których się dziś nauczyłeś, to nie tylko taktyka, to postawa życiowa. Cisza umysłu, mówienie spojrzeniem, panowanie nad emocjami, tworzenie tajemnicy i pamiętanie o kimś w odpowiednim momencie. To wszystko sprawia, że zwykła osoba staje się niezapomniana. Pamiętaj, że bycie influencerem to nie coś, z czym się rodzisz. To jest wybór. I podjąłeś dziś tę decyzję.
Nie jesteś już kimś, kto gubi się w tłumie, ale kimś, kogo zauważa się z energią, gdziekolwiek się pojawi. Nawet jeśli ludzie cię nie znają, poczują twoją obecność. A może jednym spojrzeniem odciśniesz ślad na ich życiu. Jeśli ta podróż cię zainspirowała i chcesz dowiedzieć się więcej, nie zapomnij zasubskrybować kanału. Ponieważ to miejsce dla tych, którzy nie chcą być przeciętni. Miejsce dla tych, którzy czerpią siłę z ciszy i nie krzyczą, aby zwrócić na siebie uwagę. Czekam tu na ciebie.